O. I co, jak Ci się podoba nasze studio?
No, fajne jest.
Za każdym razem jest gdzie indziej.
No. <laughs>
<laughs> Cześć wszystkim.
Cześć.
Dzisiaj kolejne prace przygotowawcze do y, prac blacharskich. Przede wszystkim demontaż zbiornika paliwa. Dwa, trzeba postawić turkusa na czterech kołkach, żeby można było prowadzić w miarę rozsądnie pracę na kanale. Trzecia sprawa, spróbujemy przymierzyć się do wycięcia jednego progu i zaczniemy od tej gorszej strony, od tej lewej, bo tam tak na dobrą sprawę wchodzi lewarek w środek. Nie da się go podnieść, już teraz po prostu nie da się go podnieść i w tradycyjny sposób, tak więc musimy coś no, zaradzić, tak? Trzeba po prostu wzmocnić konstrukcję, dwa, wymienić poszycie. Jaka dzisiaj ryba wygrała na śniadanie?
Ej, czekaj.
Może nie pamiętasz, co brałeś?
Czekaj, bo ten. Zapomniałem, jak się nazywa.
A jakie były do wyboru?
Makrela.
Co jeszcze było?
Tuńczyk.
I?
To jest najtrudniejsze. Nie, no.
Szprot. A co wygrało?
Szprot. Szprot.
A, szprot. A z czym on był mieszany?
Z rybą. Z ogórkiem i z cebulą.
To takie męskie żarcie, co nie?
Tak.
O, polecamy.
Niam, niam.
<laughs> Dobra. To co, zaczynamy pracę.
No.
W międzyczasie przy jakichś tam e, konkretnych krokach e, ewentualnie będziemy się wznawiać.
Cześć!
Ciao.
Podnoś, podnoś, nie podnosi mi tamten yy, tak? Tak. Kobyłka. Tak. Okej. Dobra, super. Musimy podnieść tak, żeby to stanęło. Ma taką wysokość na zawiasie. Uuu, co to będzie? Nie wiadomo, czy się tyle podniesie. No zobaczymy. Zobaczymy, ile się podniesie. Dawaj, podnoś. Tak. Powoli, to się nic nie dzieje. No dobra. Jeszcze. No dobra. Na razie spokojnie. Idzie w górę. Podniesie tyle? Powoli. Okej. Tu. To jest podnośnik hydrauliczny, proszę pana. Nie powietrze, tylko hydro, czyli woda i inne rzeczy. Ciecz generalnie, czyli mają w sobie olej. Okej. Na razie mamy postawione. Dawaj, podnoś póki ten, póki idzie. No dawaj, jeszcze podnoś. Tutaj na razie mamy...
A później tego nie spuści?
Tak, nie spuścimy.
No znów się odkręcił.
O, wolniej. Siad. Puść jeszcze. Delikatnie. Dobra. Okej, tego mamy.
Chodź tutaj. Jedna strona postawiona. Tył mamy postawiony.
Eee.
<laughs> Nie wiem, czy cię widać, ale tył mamy postawiony, w każdym razie teraz idziemy na przód. Już jak widać, mamy ściągnięty zbiornik i układ wydechowy.
Tu jestem.
No, dobra.
<laughs>
Powiem ci, że jakbym miał się teraz połamać, to już by trzeba było kupić od wujka Grześka.
Wiesz?
No. Pić mi się.
Trochę żeśmy zrobili, kurczę, dzisiaj.
No. A dopiero trzynasta zapewne.
Aha, dopiero trzynasta, no w sumie racja.
A co, patrzyłeś?
Trzeba zrobić... Ja nawet nie patrzyłem.
A ja patrzyłem. Była trzynasta.
Trzeba zrobić... Aha, była trzynasta.
No.
Podsumowanie.
No.
Co strzeliliśmy? Wyciągnęliśmy wydech.
Tak.
To jak ktoś się zastanawiał, jak ktoś jeździł tym samochodem, to jak się zastanawiał, co tak tarabani, o, to, to właśnie to, to tarabaniło. To po prostu odpadło. No, wydech ściągnięty. Co jeszcze ściągnięte? Zbiornik paliwa.
Mhm.
Z przodu nadkola. I co?
No.
Z tyłu jeszcze musimy ściągnąć nadkola, tak?
No. Ciągniemy.
Co jeszcze? Podnieśliśmy samochód na wysokość około czterdziestu centymetrów.
Naprawdę?
No to nie widać?
A nie wiem, czy to czterdzieści ile.
A gdzieś będzie. czterdzieści, może pięćdziesiąt centymetrów.
Ja na oko nie, ja na oko nie widzę.
No dobra. W każdym bądź razie, w każdym bądź razie udało się go nam podnieść, także jest ok.
Ty się znasz.
I co? Mamy dwa prawe progi. Trzeba być przede wszystkim uważnym, co nie?
<laughs> No. To tak trochę będzie koślawo, jak tu nałożysz na prawą stronę prawy, tak jak w sąsiadach. Jest taki odcinek, że taki, taki ten, falowany ten, co nie? To oni odwrotnie nałożyli, bo to był ten sam, prawy, co nie?
Aha.
I ten wtedy, <laughs> i wtedy <laughs> przyłożyli taki próg, takie coś, tylko że odwrotnie.
No nie, no to nie będziemy się wygłupiać. Aha.
<laughs> A tutaj tak. No.
Trzeba będzie pojechać jeszcze raz do magazynu i wziąć po prostu lewy próg, tak?
No.
I tyle. I tak na dobrą sprawę jesteśmy, że tak powiem, dosyć, dosyć mocno
Do przodu.
do przodu, jeżeli chodzi o, o dzisiejszy zakres prac, biorąc pod uwagę, że jest dopiero trzynasta. Także chwilka, chwilka, kurczę, odpoczynku, tak, napijemy się wody i odkręcamy nadkola tylne, tak?
Bierzemy się za nadkola. Tylne.
Dobra.
Później ścinamy proga.
Odkręcisz te nadkola tylne?
Mogę odkręcić.
No to będziesz odkręcał.
Teraz?
No nie, no to odpoczywamy jeszcze chwilę.
Mogę odkręcić teraz. Ja mam jeszcze siłę.
No to spokojnie.
Ja mam turbo.
No ja wiem, że ty masz turbo, kurczę.
Ja mam A D H D.
Nie masz A D H D tam, kurde, głupoty gadają.
<laughs> A D H D.
E, tam.
Ja cały czas żyję w ruchu prawie. Jak się cieszę, to tak latam po domu jak ten.
No to...
<laughs> Nie.
Dobrze. Jakby nie było, słuchaj, gdzie zadania są takie, że ty odkręcasz nadkola, e, ja jeszcze tutaj to ogarnę, e, po, po, pozanoszę te części i ten. I co? Przymierzymy się do tego progu, co nie?
No.
Do jednego chociaż.
No. Co, przyspawamy go jednego?
Dobra. No nie, no nie przyspawamy. Jakąś
Kawałek jutro dokończymy.
taśmę amerykańską weźmiemy i już, będzie też dobrze.
Nie.
Nie, taki próg trzeba przygotować, no. Przecież on, widzisz, on jest niby goły, niby ocynkowany, ale to tak...
Ale co, jak mam go przygotować? Bo ja nigdy nie przygotowywałem.
No to będziesz widział, jak robię i już, no. Dobra. Z, z podsumowania tej części to chyba wszystko. Tak? Stwierdziliśmy, że hamulce z przodu jeszcze w miarę.
Udało się nam jeszcze otworzyć bagażnik.
O kurczę.
<laughs>
To dobrze, że się, to dobrze, że się nie, nie, nie zatrzaskiwał.
No.
Nie, sobie się zatrzaskiwał, ale można było ciotka go oddać. Dobra.
No.
Nie przedłużamy. Do roboty dalej. Pij, kurczę, wodę jeszcze, żebyś ten, ten, bo to wiesz. Dobra. To i to nie tak mocno, spokojnie. Ach. Do roboty.
Ła, aż się spociłem.
Do roboty idziemy. Ach.
Cześć!
Tak, wywalaj kurczę te pływaki.
Ale one wielkie.
Więc no to właśnie tak działa pianka. Naprawdę, yy, yy, że tak powiem, trochę wygląda to tak, tak jakby miało co najmniej ze dwadzieścia lat. <laughs> Nie wiem, ale to się środki. Są te śrubki?